W tym filmiku pokażę, w jaki sposób pracować z dwoma duszkami i przybliżę, jak działają warunki po to, żeby tworzyć bardziej interaktywne i złożone projekty. Potrzebuję do tego dwóch duszków, więc klikam, aby pobrać sobie drugiego. Klasycznie będzie to już znany żuczek, któremu też zmienię nazwę. Żuczek, a kota nazwę kotem. Kot. Będę chciał przy pomocy warunku wprowadzić takie działanie duszka, że po najechaniu na niego wskaźnikiem myszy on będzie zmieniał swoją postać, swoje właściwości, na przykład kolor. Potrzebuję do tego bloczka z zieloną flagą. Bardzo ważne jest, żeby pamiętać, że kiedy chcę programować kota, to powinien on być podświetlony na niebiesko. Kiedy podświetlony jest żuczek, to programuję żuczka, a kiedy kot, to kota. Do tego potrzebuję teraz funkcji bloczka, który pozwala na tworzenie prostych warunków. To jest bloczek jeżeli to. Jeżeli coś się zadzieje z moim duszkiem, to w następnej kolejności ma coś innego zadziać się albo z duszkiem, albo generalnie w naszym programie. Kolejny bloczek, którego potrzebuję, to jest bloczek z czujników, w szufladzie, której jeszcze nie byliśmy. Wyjmuję sobie pierwszy bloczek z góry, dotyka wskaźnik myszy i widzimy, że ten bloczek, jeżeli ma tutaj takie gniazdo, więc w tym gnieździe, przesuwając od prawej do lewej, aż do podświetlenia gniazda, puszczam teraz ten bloczek i on wkomponował się w nasz bloczek warunkowy. Teraz przejdę do szuflady wygląd i w szufladzie wygląd poszukam bloczków z efektami. Są. Zmień efekt kolor o jakąś wartość. Wyjmuję ten bloczek i umieszczam go w środku bloczka warunkowego. Jeżeli mój kursor myszy będzie dotykał duszka, to będzie on zmieniał swój kolor. Jeżeli teraz połączę te bloczki, to program od góry do dołu raz przeczyta ten skrypt i nie będzie już sprawdzał, czy ja duszka dotykam. A chcę, żeby to działo się cały czas, dlatego, być może już się domyślacie, potrzebuję jeszcze skorzystać z bloczka zawsze. Wyciągam bloczek zawsze, Umieszczam w nim warunek i teraz nasz program będzie działał poprawnie. Kiedy najeżdżam na duszka, on się mieni. Kiedy duszek nie dotyka już kursora, to przestaje zmieniać kolory. Proszę zobaczyć, że w tych efektach mamy więcej możliwości. Jest rybie oko, jest mozaika, jest jasność, jest duch. Można sobie poeksperymentować i zobaczyć, jak one działają. Ja jeszcze pokażę ducha. Najeżdżam, jak duch zniknął, ponieważ jest niewidoczny. Z powrotem wrócę do kolorów. Świetnie. Teraz będę chciał, żeby skorzystać z drugiego duszka, czyli żuczka. Klikam na niego. Z plecaka wyjmuję skrypt dotyczący jego poruszania, który był przygotowany w jednym z wcześniejszych filmików. I dzięki temu mój duszek żuczka porusza się. Jednak chciałbym zrobić tak, że jak będzie dotykał kota, to wtedy coś się z nim będzie działo. Na przykład zniknie. Jak to zrobić? Podobnie jak we wcześniejszym przykładzie. Potrzebuję bloczka jeżeli. Potrzebuję też zielonej flagi. Potrzebuję bloczka zawsze. Wchodzę sobie w czujniki i w czujnikach znajduję bloczek dotyka. Tym razem nie wskaźnika myszy, tylko rozwijając menu widzę, że dotyka kota, drugiego duszka. Świetnie, dotyka kota, zgadza się. I wchodzę sobie w wygląd. Tutaj mam dwa bloczki. Dwa bloczki. Jeden to bloczek ukryj, a drugi pokaż. To są takie rodzeństwo, które zawsze razem występuje. Dlatego biorę sobie bloczek ukryj, wkładam do środka warunku, a bloczek pokaż też wyjmuję, bo on nam się na pewno przyda. I teraz umieszczam tutaj w środku warunek, a klocek pokaż umieszczam pod zieloną flagą, ponieważ gdyby nasz duszek zniknął, to on już by nam się nie pokazał w kolejnej odsłonie naszej gry. Więc klikam, dotykam, widzimy, duszek nam zniknął. Znowu, ciach, zniknął. Czyli udało się przy pomocy warunków spowodować, że duszki wchodzą z sobą w interakcję. Możemy do tego dodać tło, czego nauczyliśmy się z pierwszego filmika. Proszę bardzo. Mamy tło i mamy prosty projekt, który wykorzystuje warunki do tego, żeby duszki wchodziły z sobą w interakcję. Powodzenia w zabawie ze scratchowymi projektami w Supercoderach.